Nawet nie wiecie, jak ciężko. I skupić do domu zwykły czerwony stolik kawowy. Wszystkie są, no, powiedzmy, że brzydkie. Ten stolik jest idealny i pomyślałem, że spróbuję go przemalować. Tylko nie będę tego robił w domu. Spakowany. Najpierw potrzebuję jeszcze karton, jakąś farbę.
Uwaga, próg zwalniający.
Jestem. Taki będzie git. Zakończę płać. Ja ogólnie nie mam żadnego ogrodu, gdzie mógłbym go pomalować. Pojedziemy na jakieś pole. Tutaj w prawo. Tutaj chyba będzie dobre miejsce. Nie no, jest git. Dobra, to najpierw zabezpieczyłem tutaj to papierem. I tutaj ten stolik. Najpierw go trzeba przemyć. Uwaga, test. Specjalnie się ubrałem na czerwono. I malujemy. Dzień dobry.
Dzień dobry. Co wy tu robicie, no?
Maluję tylko. Na razie to nie wygląda najlepiej. Jeszcze tutaj te nóżki. Minęło sześć minut. Już jest w dotyku suchy. Jeszcze potrzebuję papier ścierny. Coś takiego. I szlifujemy. I druga warstwa. Ledwo tą drugą warstwę widać. Jednak tam trochę za bardzo wiało. On sunął całą noc. Czekajcie, położymy przy kanapie. Proszę państwa, uwaga. Tada! W końcu jest taki, jak chciałem.